Siemanko, z tej strony Konersky. Dzisiaj dzięki naszemu kochanemu Waldkowi możemy pobawić się rewolwerem, który miota kule gumowe, czyli H D R pięćdziesiąt. Zapraszam. Z pewnością już na innych kanałach oglądaliście filmy z tym rewolwerem, wiecie jak on strzela, wiecie jak on działa i też z pewnością jesteście już podzieleni na dwa obozy. Na jeden obóz, który no, jest zachwycony tym rewolwerem i uważa, że super się nadaje do samoobrony. No i drugi obóz, który uważa, że to jest totalne gówno, które się nie nadaje do samoobrony i lepiej tego nie używać i nie kupować. Dlatego dzisiaj pogadamy sobie o tym rewolwerze, pogadamy o samoobronie, pogadamy w jaki sposób można go używać i do czego jest ten rewolwer i dlaczego nie nadaje się do samoobrony. Zresztą tak samo jak i inne sprzęty miotające kule gumowe. Zacznijmy od tego, czym jest H D R pięćdziesiąt. No najprościej to wystarczy powiedzieć, że to wiatrówka Umarex Tornado, tylko zmodyfikowana do strzelania amunicją półcala. Dokładnie tak jak Tornado, konstrukcja poza dwoma elementami jest plastikowa. Oczywiście ja sobie pozwoliłem wrzucić tutaj, mm, kolimator, pozwoliłem sobie wrzucić latarkę, o tym też zaraz opowiem. Natomiast tak samo jak w Umarexie Tornado, czyli w wiatrówce, taki trochę inny odpowiednik, em, tego sprzętu, też jest plastikowy, całkowicie plastikowy. Cały szkielet, wszystkie tutaj te, te elementy, które widzicie, łącznie z szynami montażowymi u góry, jak i na dole, to jest plastik. Szyna montażowa w standardzie dwadzieścia dwa u góry, tak jak widzicie, pozwala zamontować kolimator pistoletowy, taki mini. To nie jest ten najmniejszy, to jest powiedzmy z tych pistoletowych średni, jeżeli chodzi o wielkość, no i można tutaj sobie go zamontować bez problemu. Co prawda jeszcze jedna bramka luzu nam została, no ale jak sami widzicie, to jest no nie za dużo miejsca na tej szynie u góry, no ale coś tam zamontujemy. Dlaczego go zamontowałem? No bo przyrządy celownicze, które są, e, w postaci szczerbiny i muchy, to nie chcę tego nazwać dramatem, ale są bardzo słabo widoczne, bo one się mocno zlewają, one nie mają żadnego kontrastu, jest to po prostu czarny, lekko podniesiony przyrząd. Ciężko go zgrać, ciężko to wszystko zauważyć, tym bardziej jak jest troszeczkę ciemniej, słabo. A jak jest kolimatorek, wystarczy naprowadzić czerwoną kropkę i puch, wszystko gra. Dokładnie tak samo wygląda szyna montażowa na dole, czyli też w standardzie dwadzieścia dwa, jest to Weaver po prostu. Można zamontować sobie latarę i tutaj ta szyna jest naprawdę długa. Ja zamontowałem sobie tutaj Nitecore'a N P L dwadzieścia pięć, e, działa fajnie, wygląda spoko, ale no i problem jest taki, że jak chcę użyć latarki, to tylko w taki sposób. Tym palcem nie sięgnę w ogóle i dopiero jak sobie złożę tutaj ręce, to o, tym mogę <laughs> dosięgnąć latarki, żeby ją włączyć, co jest takie mało wygodne, trochę dziwne. No, no jest to duży rewolwer, no. Kabąk też plastikowy, duży, mieści, e, każdą łapę bez żadnego problemu, nawet w rękawiczce. E, działa to naprawdę nieźle. Mimo tego, że jest to po prostu plastik, to wiecie, to nie jest ten najtańszy plastik, to jest taki plastik troszeczkę lepszy. Jak wam spadnie na glebę, to się od razu nie połamie, będą tylko delikatne rysy. Bardzo ważna rzecz, jak wam się już skończy gaz i przestanie rewolwer strzelać, e, Zablokuje się spust na przykład, bębenek nie będzie mógł się obrócić, a nic się nie będzie można z tym zrobić, on nie będzie mógł wyjść, to tutaj w środku jest taki jeden mały element, który wychodzi i tam jest w środku końcówka gazów tutaj w kartridżu i trzeba go przez ten zaworek tak odpuścić i on wtedy zluzuje się tutaj w środku i to pozwoli Wam wyciągnąć magazynek. To niektórym się zdarza. To się może zdarzyć, naprawdę. Dlatego to jest sposób na to, jak to zrobić, nie? Ten wystający sygnalizator po prostu, e, który po stuknięciu wychodzi, to trzeba ps i będzie git. I się odblokuje. Plastikowa imitacja bębenka to tak trzy czwarte, e, bo jak sobie weźmiecie, odblokujecie go, to możecie wyciągnąć taki magazynek, który wygląda trochę jak bębenek, czy jedna czwarta, jedna czwarta, no, wielkości tego bębenka, który jest imitacją na stałe, on się nie obraca, nic się z nim nie dzieje. To jest po prostu magazyn, który mieści sześć sztuk amunicji w kalibrze pięćdziesiąt, czyli pół cala. I właśnie to jest jeden z tych metalowych elementów. Jeden z niewielu metalowych elementów też jest tutaj taka śruba z, razem z zębatką, która po prostu obraca po naciśnięciu języka spustowego bębenkiem, czyli tym magazynkiem. Za to kolejnym elementem metalowym jest język spustowy. Język spustowy duży, z bezpiecznikiem naciskowym, podobnie jak w Glockach na przykład, działa tak sobie, bym powiedział. Słuchajcie, to jest język spustowy typu taki przełącznik do światła, taki pstryk, pstryk. Dosłownie, tak jak macie w lampkach na przykład, nie? Taką wajchę. I on tak działa. Wyczucie tu jakiejkolwiek ściany, no powiedzmy, że to jest ściana, ale nie jestem przekonany i pada strzał. Tu reset nie do końca <laughs> wiadomo, gdzie on jest. Niby przy samym końcu, ale ciężko go wyczuć. Strzelanie dynamicznym tym rewolwerem jest jak najbardziej możliwe, ale praca na języku spustowym wygląda mniej więcej tak. Jakbyśmy się kukiełką bawili. Tak. <laughs> To tak trzeba mocno pracować tym palcem, co też powoduje, że ściąganie języka spustowego u niektórych wygląda właśnie ten rewolwer tak pracuje. No nie przeskoczymy tego. Oczywiście, tak jak pewnie zauważyliście, z tyłu rewolwer jest pozbawiony kurka, no bo tutaj na końcu mamy znacznik, który jak stukniemy sobie w zawór, o którym zaraz opowiem, to on po prostu wyskakuje i jest, sygnalizuje nam, że załadowany gazem jest gotowy do wystrzału. Ehm, moim zdaniem to jest dobre rozwiązanie, słuchajcie, nie dość, że mamy sygnalizator, to po co ten kurek, nie? On był tam w wiatrówce i można było go wstępnie napiąć i wtedy język spustowy zmieniał bardzo mocno charakterystykę, no ale tutaj to chyba jest lepsze. Mimo wszystko. Chwyt rękojeści, on jest z tego samego plastiku. To nawet nie jest nakładka, tylko to jest po prostu taki odlew zrobiony, bo ja na początku myślałem, że to jest nakładka, próbowałem ją zdjąć sobie jakoś tutaj może coś podmienić. Nie, to jest jednolity odlew, jest nawet nieźle wyprofilowany, ale ten rewolwer to jest taki, wiecie, klocek, nie? Jak ktoś ma większe łapy, to będzie mu pasował. Jest pod palec środkowy i pod czwarty palec, serdeczny, jak to niektórzy mówią, jest wyprofilowana tutaj rękojeść, fajnie jest to dopasowane, można się wygodnie złożyć, no ale tak jak mówię, to jest klocek. Moletowanie delikatne, co może powodować delikatny ruch rewolweru tutaj w paluchach.
Bo też to tylko plastik. Na samym dole okazuje się, że to jest trzeci element metalowy. Okłamałem was po prostu. Nie dwa, tylko trzy elementy metalowe. Śruba dociskowa, kapsuły C O dwa. Tak wygląda mniej więcej odkręcanie go, jak go troszeczkę za mocno przykręcicie. Bajer polega na tym, że tu oczywiście jest też okienko do imbusa, który możecie się wspomagać jak najbardziej, ale bajer polega na tym, że kapsuła C O dwa wchodzi odwrotnie niż w wiatrówce, bo w wiatrówce jest zawór gdzieś tutaj, wkładacie go, dociskacie śrubą i on już jest przebity i gotowy do wystrzelenia. W tym modelu działa to w ten sposób, że wkładacie właśnie kapsułę odwrotnie, a zawór jest tutaj, dokręcacie i tą kapsułę możecie trzymać cały czas w środku, no bo ona nie jest przebita. Przybijacie ją dopiero wtedy, kiedy ją potrzebujecie, czyli stukacie od spodu, wyskakuje sobie znacznik, zaworek, pstryk i już możecie strzelać. No po prostu jest y, cały czas rozładowana i w razie potrzeby ją przebijacie. To jest bardzo dobre rozwiązanie w takim rewolwerze, naprawdę. Możecie trzymać ją ile chcecie, tą kapsułę. Ale sami widzicie, dokręcenie tej śruby ręką no nie jest trudne, a jak przekręcicie za mocno, to potem odkręcenie tego, no to jest siłowanie się, nie? Chyba że macie uścisk w paluchach jak Gustlik, no to nie będzie problemu. Ten rewolwer jest w wersji generacji pierwszej, bo jest jeszcze generacja druga. W generacji drugiej, z tego co słyszałem przynajmniej, jest podniesiona moc, o mocy tego też zaraz porozmawiamy, ale też ta śruba, dokrę-, w którą dokręcamy kapsułę C O dwa, jest większa. Jest po prostu taki uchwyt zrobiony, gdzie łatwiej się to ręką odkręca. No bo tutaj, no tak jak mówię, trochę ciężko. Warto tutaj też wspomnieć, że ten rewolwer, moi drodzy, mm, można naprawdę rozbudować, bo na rynku są najróżniejsze modyfikacje dostępne, najróżniejsze. Słuchajcie, z tego rewolweru można zrobić nawet karabinek. Dosłownie. Są konwersje, są przystawki, są, można tutaj dzięki tym szynom do, domontować kolimatory, latarki, co tam chcecie. Naprawdę, co tam chcecie. Ale to tak naprawdę <laughs> nie zmienia przeznaczenia ani w żaden sposób charakterystyki tego rewolweru, nie? Nadal będzie strzelał tak samo, choć będzie wyglądał inaczej. Nawet w niektórych miejscach kozacko. Znaczy w ogóle jeżeli ktoś lubi te cyberpunkowe takie e, tematy, no to jakby go troszeczkę pomalować, troszeczkę tego, to mógłby być całkiem ciekawy dla oka, chociaż on mi się bardzo tak, tak średnio podoba. Ale no jak ktoś lubi, no to nie będziemy oceniać gustów przecież, nie? W sumie to wam nie powiedziałem jeszcze o tych magazynkach, bo magazynki mm, mieszczą, tak jak mówiłem, sześć sztuk amunicji, ale są oczywiście wykonane całkowicie z plastiku. Ja dostałem w zestawie trzy. Prawdę mówiąc, nie wiem, czy w, jak kupujecie od razu są trzy, bo Waldek po prostu w walizce mi przesłał trzy. Prawdopodobnie tak, no musicie sprawdzić sobie w necie. Chociaż myślę, że dwa to jest chyba standard, że Umarex zrzuca takie magazynki. No ale słuchajcie, najważniejsza rzecz. Tak jak przed chwilą wam pokazałem z tym zaworkiem, to jest ten element, który potrafi zblokować magazynek. Trzeba po prostu zaworek wcisnąć, spuścić gaz po prostu z kartridża tutaj, bo to jest um, gaz nie pobierany bezpośrednio z kapsuły C O dwa, tylko on się w rękojeści gromadzi. Jest po prostu taki wsadzony kartridż, w który się uwalnia, troszeczkę jak w wiatrówkach P C P.
E, no i po prostu stąd jest gaz pobierany, nie? No i jak nie jest do końca zwolniony zawór, to on będzie lekko wystawać i będzie to blokować. Magazynki spoko. E, nie miałem w zasadzie ani jednego zacięcia. Znaczy miałem jedno zacięcie z własnej winy, bo źle wsadziłem amunicję i mm, <laughs> po prostu się zblokowało, nie? Ale wystarczyło tam lekko poruszać, podubać, wszystko działało dalej, nie? E, strzela za każdym razem. Problemy są w sumie jeden, tak, taki problem, nie? Ja widzę jeden. Wymiana tego magazynka. Jak strzelamy, trzeba odblokować ten mechanizm, wypchnąć go, wyciągnąć lub też stryknąć palcami, tak jak widzieliście na, na filmiku właśnie. No i wtedy wkładamy drugi i trzeba niekiedy, bo czasem wskakuje idealnie, ale niekiedy trzeba zgrać oczko, bo jak wchodzi pomiędzy, to on nie do końca może wprowadzić tą kulkę i on nie wystrzeli, tylko po prostu przeskoczy o okienko dalej i dopiero wtedy wystrzeli. Także to jest taki problem. No ale to chyba w tych rewolwerach typu właśnie Tornado to już wcześniej było takie problemy, no i mi się też to zdarzało. I to jest niewygodne. Ja wolę mieć pistolet, magazynek wyrzucam, wkładam drugi i strzelam dalej, nie? No. Takie moje zdanie. Skoro już przy magazynku, to o amunicji musimy porozmawiać. E, tak jak we wszystkich miotaczach kul gumowych, e, możemy kupić sobie najróżniejszą amunicję. Możemy kupić zwykłą kulę gumową, możemy kupić gumową metalową. Zresztą jak sami zaraz zobaczycie, jest to po prostu kula gumowa z proszkiem metalowym. Nie wiadomo jakiego pochodzenia, co to jest za metal. Pewnie jakieś opiłki. Zresztą zaraz o tym usłyszycie, zobaczycie. Ja sobie kupiłem Devastator. To są kulki metalowe w takim pomarańczowym plastiku, które wchodzą po prostu do magazynka, pasują idealnie wręcz. Słuchajcie, nie wystają poza obrys, pasują idealnie i naprawdę nieźle latają. Yy, zaraz zobaczycie, jak one latają i co one potrafią zrobić. Yy, mam tylko jedną uwagę. Takie <laughs> pudełko kosztuje sto złotych. To jest najtaniej, jak ja znalazłem, bo potrafiły kosztować sto dwadzieścia, sto trzydzieści złotych. Ja znalazłem na, na Allegro dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dokładnie. Za, słuchajcie, tu jest sześćdziesiąt sztuk. <laughs> Drogie się zrobiło to nasze strzelanie, cholera jasna, drogie. Oczywiście na rynku macie też dostęp do najróżniejszych innych rodzajów amunicji. Ja nawet widziałem kule pieprzowe, to tam jest pikuś. Widziałem lotki, widziałem, słuchajcie, modyfikacje takich, takich rodzajów amunicji w jakieś rzutki, że były końcówki, groty były. No ludzie wymyślają takie rzeczy, że to po prostu się w pale nie mieści, nie? Ale y, ja postanowiłem użyć tych najprostszych i tych drogich. <laughs> Takie zwykłe gumowo-metalowe kosztują dwadzieścia pięć złotych w militariach na chwilę obecną. No ale ta cena może się zmieniać na, na bieżąco, nie? Bo oni mi powiedzieli, że jest teraz promocja, a, a w sumie nie wiem, czy to jest promocja. <laughs> dwadzieścia pięć złotych, bo chyba trzydzieści kosztowało. No to wielkiej różnicy nie ma za pięćdziesiąt sztuk.
Dobra, my tu gadu gadu, a tak naprawdę zobaczcie, jak on działa w terenie. Idziemy sobie na ogródek, no bo aha, przecież nie było intra, beka. E, w sumie nie nagrywałem takiego intra, stwierdziłem, że wolę się skupić na samym takim strzelaniu niż tam na turlaniu się. Idziemy na e, poletko, ogródek, czy tam czy szpole, nie wiem w którego, z którego regionu jesteście. E, idziemy sobie na podwórko i zobaczymy, jak on sobie radzi. No dobrze, więc jesteśmy w centrum testowym strzeleckim, czyli na moim ogrodzie. Będziemy testować teraz, moi drodzy, H D R-a, wspomnianego pięćdziesiąt. W taki sposób ładujemy odwrotnie kapsułę C O dwa. Wkładamy, zakręcamy, mieli Państwo. Teraz wystarczy tylko puknąć śrubę, wyskakuje znacznik zaworu, no i wtedy możemy zacząć strzelać. No proste. Weźmiemy sobie chrono, sprawdzimy, ile on tutaj wygeneruje. Mamy jakieś osiem stopni, coś takiego, siedem, e, więc nie jest za dużo, ale te kilka pierwszych strzałów powinny pokazać, ile tak naprawdę ten rewolwer może pruć. E, w środku są kule gumowo-metalowe, więc zobaczmy, ile on tak naprawdę generuje mocy. Na szczęście mój chrono, który nie jest super dokładny, ale jakby będziemy znać skalę, e, na szczęście ma zakres tej amunicji, bo to pół cala. Walimy. Pierwszy strzał zawsze jest trochę mniejszy, nie? No bo ten gaz nie do końca się dobrze rozpręża, natomiast drugi strzał już pokazuje skalę. Nieco ponad siedemnaście dżuli. sto piętnaście metrów na sekundę. Prędkość początkowa. Oczywiście on będzie się delikatnie, strzał za strzałem zmniejszać. Zresztą druga rzecz, bardzo przyjemny huk, taki duży huk, bo dużo gazu naraz wali, więc duży huk. Zobaczymy drugi, trzeci strzał, ile tak naprawdę będzie. Chwilę pogadali, a moc już spadła do dziesięciu dżuli. Wiecie, to są dwa, trzy pierwsze strzały z taką mocą, a potem to jest właśnie w okolicy dziesięciu przy takich warunkach, nie? Także to jest realna wartość. Średnia wyjdzie rzeczywiście trzynaście, e, tak jak podaje producent. Ale prędkość początkowa i moc to jest jedno, bo to jest mocno uzależnione od tego, jakie są warunki atmosferyczne. Teraz musimy znaleźć sobie przeciwnika. Także okularki, bo te kulki się odbijają wszędzie, naprawdę bez kitu, nie ma żartów. A to duża kulka i naprawdę może podbić oko. Najpierw strzelimy sobie do zwykłej puszki z kolą z jakichś pięciu sześciu metrów, żeby wam pokazać, jak działa ta amunicja. No dobra, widzieliście, jak gumowa kula trafiła w puszkę. E, teraz spróbujemy dewastatora.
Efekt trafienia był trochę inny. W ogóle miałem wrażenie, że ten, ta kula przeleciała po prostu przez puszkę i ją rozerwała. Także fajnie to wyglądało. Wiecie, nigdy nie wiadomo, może ktoś was zaatakuje z puszką coli w ręku. Z racji tego, że właśnie nigdy nie wiadomo, co, co was może spotkać, czy was ktoś nie zaatakuje w łazience na przykład kafelkiem, to tak jak w tych reklamach niektórych, spróbujemy kafelek. Najpierw strzelamy kulą gumową. Kafelek bardzo szybko się poddał, aż dziwne. Strzelałem z jakichś sześciu metrów. Dewastator. Więc i dwa kafelki nie były jakimś większym wyzwaniem, no po prostu się potłukły, no nie? Więc jeżeli ktoś napadnie was na przykład w łazience i będzie trzymał kafelek, to jest szansa, że się obronicie. No to może teraz płyta O S B. Płyta O S B, ona ma chyba z dziewięć milimetrów grubości. Hmm. No jak sami widzieliście, płyta O S B niestety się nie poddała. Są ślady, są wgniecenia. Yy, z, oczywiście z dewastatora, bo nawet nie próbowałem kuli gumowej. No ale nie przeszło, więc jak kryminalista schowa się za płytą O S B, to go nie dosięgniecie. A co jak się schowa za taką sklejką? Próbujemy dewastatora na sklejce. <laughs> Słuchajcie, to jest dość ciekawy efekt. To jest trzy milimetry sklejki zwykłej i taki efekt mamy. Że zależy z jakiej odległości. No z sześciu metrów prawie, prawie, że przechodzi. No z trzech metrów pewnie przy pierwszym strzale przeszłoby bez problemu, a tutaj kryminalista niestety się uchował. Chcielibyście wiedzieć, jaki zasięg pewnie, co? Zobaczcie, jak sobie go skitrałem. Mógłbym nawet do Biedronki tak iść i nikt nie widzi, że... O, takiego gnata mam. dwadzieścia metrów, mili państwo. Idzie tam coś trafić. Dwa pierwsze nie trafiłem, bo po prostu wydawało mi się, że będzie bardziej płasko leciało. Ale potem zacząłem trafiać, jak widzieliście, bez problemu. To było dwadzieścia metrów i w taką tarczkę jak ta blaszka pójdzie. Pytacie, jakie skupienie na dziesięciu? Próbujemy w małą tarczę? Spróbujemy, nie? dziesięć metrów, gumowa kula, wszystko w tarczy. Oczywiście na nowej kapsule, bo już na tej starej to ledwo, ledwo latało. Jeżeli chodzi o wydajność, to jest jeszcze też problem, bo przy takich warunkach jak dzisiaj, no to słuchajcie, to są dwa magazynki z jednej kapsuły. Pierwszy leci spoko. O, mamy te trzynaście czternaście juli, a później? Później już jest mniej spoko, bo już widać, jak te kulki lecą w taki sposób.
No mają powiedzmy pięć sześć dżuli, zależy która, nie? Przy którym, przy którym wystrzale. W większych temperaturach może byśmy doszli do trzech magazynków z taką lepszą mocą, no ale to też nie ma rewelacji. Wracamy do studia. No więc jak sami widzieliście, jeśli zaatakuje Was puszka Pepsi, macie szansę. Jeśli zaatakuje Was sklejka, macie też spore szanse, no bo prawie, prawie tam przeszło na wylot. Jeśli Was zaatakują dwa kafelki, które są jeden za drugim, też macie ogromne szanse, dacie sobie z nimi radę. Z płytą O S B to już różnie, nie? Więc jeżeli zaatakuje Was płyta O S B, no to jakieś tam gniotki będą, to nawet duże, całkiem nieźle to wyglądało, może jakby w miejsce w miejsce szło, to by zrobiła się dziura. No ale jest wtedy szansa, że ta płyta O S B może Was dopaść. No niestety. Co ciekawe, taką amunicją, też widziałem to na innych kanałach, szyba od samochodu, monitory takie no, komputerowe zwykłe, nie? Od razu się tłuką, no szyba się wybija w samochodzie, ta boczna, no frontowanie, ale ta boczna się wybija bez problemu, w blaszkach jakichś tam, czy w drzwiach nawet zwykłych od samochodu to się robią wgniotki. No, dzieje się. W sumie to jest idealny rewolwer do tego, żeby robić takie rzeczy. Czyli w sumie ten rewolwer bardzo dobrze nadaje się do takich rzeczy typu tłuczenie butelek, zabawy, strzelanie w różne przedmioty, dziurawienie, rozpieprzanie. W sumie nie mogłem nigdzie kokosa dostać, no się wiecie, orzecha kokosowego, bo byłem ciekaw, że jak go trafię z, z takiego tego, z takiej amunicji z tą kulką, to czy go tak pff, rozwali jak mózg na ścianę, na przykład jak w filmach amerykańskich. No ale nie mogłem nigdzie dostać u siebie. Więc powiem wam, no to daje ogromną frajdę, jak strzelacie do tych puszek, one fruwają, rozrywa je. Efekt jest super. No, a jak to się ma z samoobroną? Czy to też jest tak super? Yy, jakby na początku to muszę wspomnieć o jednej rzeczy. Zobaczcie, ja tam troszeczkę tak komediowo do tego podchodzę, nie? Ale no sami zobaczcie. To jest rewolwer sporych rozmiarów. Gdybyście mieli go nosić na co dzień, w celu samoobrony oczywiście, no to jest pewien problem, no bo on jest duży. Oczywiście są kabury do niego, tamte akcesoria, tak jak mówiłem, jest tego cała masa, nie? Ale to jest kawał kloca. On nawet ciężko się mieści w takiej średniej torebce kobiecej, jakby były męskie. No w sensie jak do torebki kobieta miałaby schować, no to wiecie, jest po prostu to kloc. Niewygodny, duży, sześć strzałów. I jeszcze do tego wymiana magazynka. Kiepska. Więc noszenie go na co dzień pod kurtką czy zapaskiem to lekko mówiąc mało wygodne. A z drugiej strony przypomina mi się taki tutaj z mojej dzielnicy osiedlowy głupek, co chodził i na wierzchu za paskiem nosił takie sprzęty. Nawet do Biedry na zakupy kowboj z plastikową pukawką paradował. Dopóki nie dostał w cymbał i mu nie pozabierali z paska całego sprzętu. No krótko mówiąc, takie środki, żeby były skuteczne, trzeba nosić w taki sposób, żeby nie było ich widać. No i z drugiej strony, żeby można było ich szybko użyć.
A z takim klocem nie będzie to łatwe. Szybkie przeładowanie też nie jest prostą rzeczą, wymaga wprawy, a szukanie bębenka w kieszeni no nieco wydłuża proces. No i moc początkowa. Takie pierwsze strzały są mocne, potrafią się zrównać nawet z limitem, ale po chwili, tym bardziej w niższych temperaturach, sprzęt działa trochę słabo. Czekacie na to, czy ten sprzęt zrobi komuś krzywdę? Oczywiście, że tak. Strzelając nawet taką amunicją, taką amunicją strzelając, e, nie będę mówił, w co macie strzelać, nie? Ale jeżeli kogoś traficie, to naprawdę możecie zrobić krzywdę. No a czy powstrzyma napastnika? No niestety nie. W większości przypadków, nawet kiedy wyklepiecie w pacjenta cały magazynek, to skończy się to na guzach, siniakach, no i tyle. I dostaniecie tym rewolwerem po łbie. Tak to niestety działa. Bo wiecie, samoobrona to niestety dużo szerszy temat niż wyciągnięcie plastikowego rewolweru z zapaska i oddanie sześciu strzałów z kuli gumowej, metalowej czy tam innej. Tutaj zawsze wszystko dzieje się bardzo szybko. Wiele może zależeć od drugiej strony, a odczytanie zamiarów czy kontekstu tego, co się właśnie wydarzyło, sprawia problemy większości ludziom. Przede wszystkim trzeba planować, obserwować, przewidywać, a sprzęt jest na końcu tej drogi. Natomiast do sprzętu trzeba mieć zaufanie. I przede wszystkim trzeba mieć umiejętności, żeby go odpowiednio użyć. Ale trzeba pamiętać o najważniejszej wadzie takich miotaczy na kule gumowe. To nie jest broń palna. Nie działa jak broń palna, ale z większej odległości mocno ją przypomina. Ja wiem, ja wiem, zaraz się tutaj uruchomią wielbiciele rewolweru, że jest super, że się sprawdza, bo skasowali już niejednego żura pod Biedronką. Bo jak już ktoś napisał wcześniej, te sprzęty mają ogromną moc. No ogromną moc to ma baret pół cala, a nie rewolwer czy pistolet na kule gumowe. Ale tutaj trzeba przyznać rację, że w takich przypadkach on może się sprawdzić, gdzie jeszcze na starcie macie przewagę, a wyciągając sprzęt jeszcze ją zwiększacie. W innym wypadku, no to jest loteria. Bo no chyba nikomu nie trzeba mówić, że tak naprawdę te sytuacje, które mogą was spotkać, mogą być najróżniejsze. Wszystko zależy od tego, na kogo traficie. Ja bym nigdy się nie odważył użyć go do samoobrony, bo zwyczajnie martwiłbym się o to, że będzie nieskuteczny. To nie chodzi o to, czy ja go zdążę wyciągnąć, czy nie, tylko chodzi o to, że oddając sześć strzałów mogę jeszcze bardziej sprowokować tego gościa po drugiej stronie. No niestety tak to działa. Czy ja bym kupił ten rewolwer? Kurde, kupiłbym go, słuchajcie. Kupiłbym go, ale jako ciekawostkę, jako rzecz, którą mogę sobie postrzelać naprawdę niesamowicie drogą amunicją do różnych przedmiotów, które mogę zniszczyć. Co ciekawe, ta amunicja, nawet jak trafi gdzieś w takie troszeczkę twardsze przedmioty, nie wiem, puszki, butelki czy coś, ona poleci, ją można zbierać i ona dalej po czyszczeniu będzie strzelać. Praktykowałem już, spoko jest. Myślałem, że się będzie rozpadać, ale nic się nie dzieje. Natomiast y, traktowałbym go jako ciekawostkę, jako coś, żeby wrzucić na ścianę do kolekcji, jako przedmiot, który po prostu będzie dawał mi frajdę Nie stawiam go na, w żaden sposób na tej półce do samoobrony, no bo tak jak inne te przedmioty, które miotają kule gumowe, w moim przekonaniu nie nadają się do tego. Słuchajcie, naprawdę, lepiej kupić coś innego. Tak se siedzę i se myślę, może jak macie jakieś gospodarstwo albo jakąś działkę, czy jakiś ogród, gdzie wchodzą wam, nie wiem, dziki wam wchodzą, o, to dzikowi z gumowej kuli w dupę załadować, żeby wam nie, za, nie, nie, nie zaorał całego ogrodu czy coś. No to, to może tak. Strzelanie na klatce schodowej? Te kulki, tym bardziej gumowe, one się wszędzie odbijają, wszędzie dosłownie, nie? Jak tam byście kogoś trafili, to jeszcze, jeszcze, ale jak nie traficie i to zacznie latać po całym, po całym korytarzu, jeszcze takim ciasnym, tak jak jest w blokowiskach, nie? No to może być różnie. No ale tak sobie myślę o tym rewolwerze. No mówię, ja bym go kupił, ja bym do zabawy go wziął, tak na półkę postrzelać sobie po prostu dla beki i zobaczyć, jak mocno puszkę rozpieprza, czy tam cokolwiek innego, ale nie do samoobrony, moi drodzy, naprawdę. Nie dajcie się na to nabrać. Więc dziękuję Wam za oglądanie, wysyłam buziaczki, do zobaczenia, cześć.